Cześć, Pasieka Gromadzyń. Jest sobota, ósma rano. Podjechałem rowerkiem z pikusiem na objazd tutaj pożytków. No jak widać, ten rzepak już praktycznie przekwit, jakieś tam pojedyncze kwiatki są. Ale to po tym podlaniu deszczu tutaj gdzieniegdzie po prostu pączki na samej górze się pojawiły i rozkwitły. Ale większość już jest. I to jest plantacja, która no najpóźniejsza taka pod względem kwitnienia była według mnie. Jak tutaj pooglądałem z jednej, z drugiej strony, co rowerkiem pojeździłem. Także jeżeli tutaj już jest praktycznie koniec, no to gdzie indziej już jest już jest w ogóle żadnego pewnego kwiatka nie ma lub jakiś tam pojedynczy. E, tutaj podjechałem, bo w tym lasku, co tam jest właśnie za tym rzepakiem, jest sporo akacji. Jadę zobaczyć, czy kwitnie już. E, jadąc samochodem, bo z drugiej strony jest droga, e, jak jeżdżę do pracy, no widać, że te kwiatki się pojawiają. E, w ulach nie widać jeszcze tak za dużo tego świeżego nakropu. Dało się wyciągać wczoraj e, te ramki. No ogólnie e, trzy ule tylko przeglądnąłem. Jeden z nich to jest ta prima, z której już wyciągałem miód te, no w środę tam z dwa tygodnie temu. To tam e, fajnie nanosiły tego rzepaku, no bo myślę, że akurat e, wtedy ten rzepak ładowały. E, tylko że nie zasklepione. Co ciekawe, Buckfast nazbierał podobne ilości tego rzepaku, ale on pakował od góry i po prostu jedna trzecia, jedna druga ramki zasklepiona, a poniżej nic. A ta prima na całej ramce to po prostu tak od góry do dołu, no i praktycznie nic nie jest zasklepione i jeszcze coś tam kapało, więc z primy nic nie brałem. No tam jest według mnie rzepak i ja ten e, rzepak, no poczekam, aż trochę tam coś doniosą, mam nadzieję, że zasklepią. Po prostu wybiorę za jakiś czas. Już, już teraz nie brałem. Tam z nadstawki. W tych nadstawkach było trochę tego mm, wcześniejszego miodku, no i te były nadstawkowe z tymi miejscami, gdzie jest e, skrystalizowany ten miód, no ale e, zobaczymy, popryskałem to wodą, zaraz będę zaglądał później, no bo teraz jest ósma rano. Później będę zaglądał, specjalnie sobie zaznaczyłem rameczki, gdzie były e, ten e, skrystalizowany miód i zobaczymy, czy pobiorą. Jak nie, jak nie pobrały, no to prawdopodobnie będę wystawiał, tak jak mówiłem, gdzieś poza pasiekę. No tu jest problem, bo nie, wi- nie wiemy, czy tylko pszczoły z naszej pasieki to przeniosą, ale myślę, że w takiej odległości od pasieki tutaj najbliższa jest półtorej kilometra od mojej inna, właśnie za tym lasem jest około sześćdziesięciu pni, tam koło akacji. No ale myślę, że w pierwszej kolejności moje to wezmą, bo Zanim inne przylecą, to moje to godzina czasu, dwie i naprawdę ostatnio, kiedyś tak robiłem, to bardzo szybko wyczyścili takie ramki. Zwłaszcza że w tych ramkach to nie są całe ramki z pokarmem czy tam z tym miodem, tylko tam kilkadziesiąt komórek na, na plaster skrystalizowało. Nie ma tragedii. Dobra, jedziemy na tą akację. Jestem już w tym lasku. Tutaj część to są dęby, część akacje, część jakieś inne e, drzewka, ale sporo tych akacji akurat tu jest. Nie wiem, gdzie moje pszczoły latają. U mnie na wiosce praktycznie nie ma. Chodź, biegoś, chodź tu. Idzie na drogę. Chodź. E, praktycznie nie ma, naprawdę. Jest dziesięć piętnaście drzew na całą wioskę. Powycinali wszystko. W dwóch e, wioskach, które są obok, tam około dwóch kilometrów od mojej, no to jest sporo tych akacji. Naprawdę mają bardzo dużo tych drzew. No u mnie akurat nie ma, ale moje pszczoły latają. No w tamtym roku naprawdę fajne, fajny wziątek był z tej akacji. No tak jak widać, no dopiero kwiatki się tak pojawiają. Nie są tak za bardzo rozwinięte. No tutaj trochę bardziej te drzewo to jest takie większe i, i są już te kwiaty ładne. Ładnie nawet pachnie, czyli nektaruje. No jest, jest to drzewko dosyć duże. Podlało. Jeżeli będzie pogoda, to będzie nektar. No, wszędzie są jeszcze kałuże. Naprawdę w tym roku deszczu po, po suszy, która była w kwietniu, w maju, dobrze podlało. Uprawy ładnie rosną. Także coś z tego może być, ale no jeżeli będą burze albo zmoknie, no akacja jest też delikatna. Zobaczymy. Dwa lata temu to tak nie, nie bardzo właśnie miałem, ale rok temu fajnie. Mam nadzieję, że znowu się uda. Dobra. Wracamy na pasiekę z Pikusiem. I u mnie pierwsze kwiatki się pojawiają. Z tej strony lepiej widać, tu są dwa drzewka akacji. O, tutaj. Jeszcze nie kwitną, ale już prawie, prawie. Na górze tam nie widać za bardzo. No, jeszcze czas, jeszcze kilka dni, jeżeli chodzi o ten tutaj u mnie. Te drzewko. Te małe chyba co tam mam w ogóle nie będzie jeszcze w tym roku kwitło. A ma trzy lata. Z nasionka zasiałem. Najpierw w doniczce, później tutaj. Popatrzcie. Patrzcie, ile tu tych pszczół.
W jednym takim maku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i jakaś dzika pszczółka. No. Idę, słyszę, coś tutaj bzyczy. Tutaj tak samo. Pyłek. Pyłek z maku. No, ładnie. Tą akację miałem pokazać. Takie drzewko. Trzeci albo czwarty rok. Już nie pamiętam, ale chyba trzy, bo w początku jak miałem pszczoły, to dopiero na wiosnę, na drugi rok posiałem parę. Wyrosły chyba z dwa drzewka. To się tutaj, ja, ja je przyciąłem, bo ono było no ponad metr wyższe. A i tak ma już z dwa i pół, trzy metry. No ale było skracane, żeby ładnie nie, nie rosło w górę, tylko po prostu taka kępka się zrobiła i fajnie nawet wygląda. Ale kwiatków przynajmniej teraz nie widać. Wydaje mi się, że jeszcze nie będzie w tym roku. Pokażemy teraz, może pokażę, zajrzę do tego, do tej rójki złapanej. Na ilu ramkach już tam się pszczoły urządziły. Fajnie pracują. Rójka była średnia. No, zajmuje teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć uliczek. Tutaj na szóstej niecałe. Będę musiał matkę tu złapać i oznaczyć, bo to była akurat jedyna moja matka w pasiece, która nie była oznaczona. O, tu jest pięć ramek. Widzę, że na piątej tutaj nawet na kroku poprzynosiły. Z dołu jeszcze nie odbudowały wszystkiego. No, z góry na krok. Sprawdzę, czy są jajeczka. Tak, tutaj jest parę jajeczek. W tym miejscu. Z tej strony nie widać. Z drugiej też są jajeczka. Pojedyncze. Pojedyncze, czyli lecimy dalej. Tutaj jest... O, jest i matka. Nie wiem, czy będzie ją widać, bo nie ma paliczka. Tutaj chodzi. Ja teraz nie będę jej łapał, bo ja nie mam czasu. Te miodobranie dzisiaj chcę zrobić. No, widać, że już jej odwłoczek troszkę przytył. Nie jest taka chuda jak po złapaniu. Tutaj larwy już podlane mleczkiem.
Także rozwijają się. Tutaj pyłek ładują. Z tej strony też. W ogóle powiedzcie mi, z czego jest teraz, może będzie widać, z czego jest teraz ten granatowy pyłek, ten czerwony to ja rozumiem z kasztanowca, ale pełno i na obnóżach i, i wczoraj przy przeglądzie i tutaj właśnie z komórkach, taki jak z faceli. U mnie tu nigdzie raczej nie ma teraz faceli. Zresztą trochę wcześnie na kwitnienie faceli. Nie wiem, czy komuś już kwitnie. Zastanawiam się, co to może być, czy ten mak? Ale aż tyle by go było? Maku też za dużo jeszcze nie ma. No mak kwitnie bardziej przy żniwach. Przed żniwami. W czerwcu, koniec. No ciekawi mnie. No, także na spokojnie wszystko jest ok. Szału może nie ma, jeżeli chodzi o moc tej rójki, ale spokojnie, spokojnie jeszcze się rozwinie, jeszcze początek dopiero sezonu, dopiero jest końcówka maja. Właśnie połowę uli zrobiłem, tamta strona do miodobrania, zostało mi jeszcze pięć. Mam jedenaście, ten był szósty, jak widać pszczółki wietrzą. Tutaj na górze sześć zabrałem, jedna była z czerwiem, przyniesiona z gniazda. I na trzech tutaj z lewej strony zaczęły ładować już nakrop. Lało się z tych ramek, niezasklepione, więc zostawiłem. No, ja chciałem wszystko wybrać, żeby ta akacja nie była, kurczę, e, wymieszana z tym rzepakiem, z tym wielokwiatem, no ale no nie wszystkie się da, po prostu zobaczymy. Teraz będę zaglądał do tego Hinderhofera. Fajna pszczoła, jest łagodna i fajnie nosi. Fajnie posklepiał te półnadstawki. Wcześniej nie pamiętam, bo to już dawno posklepione. E, mniej więcej tak, z dołu były trutnie. One się już wygryzły. Były takie fajne nawet rameczki. No. Nawet dużo zesklepione, może nie całe. Może jakaś by się znalazła. Ale coś tam się wykręci.
No ogólnie, jeżeli chodzi o te miodobranie, no to ciężko mi powiedzieć, ile wyjdzie, bo w jednym ulu to tam w ogóle cały ul leciał, ciekł, dwójka. Nie wiem, czy ja tam w ogóle jedną ramkę chociaż przebrałem. No tutaj trzy zostały. No także częściowo nie da się wybrać całości, częściowo tylko, ale jednak zdecydowaną większość wybrałem. Później mi zostanie ten rządek, tu Kaukaz, ciekawe czy matka się unasieniła, czy ją w ogóle przyjęły. No i tutaj pewnie będzie dużo miodu, no bo nie było czerwiu do wykarmienia. Szóstki mi poszła rójka, tą, którą złapałem tam. Też nie wiem jak z miodem, czy nie zebrała ta rójka. No, także ja tutaj kończę. Będę sobie... No dzisiaj nie wiem, czy dam radę, bo już jest dosyć późno. Zostało mi te pięć uli. Jeszcze z tymi ulikami się bawiłem, przynosiłem je. W jednym uliku matka niestety była zabita. Zobaczymy jak reszta, czy wrócą z lotu godowego. Ja ogólnie w odkładach to szczerze mówiąc nie pamiętam, żeby mi choć jedna matka nie wróciła z lotu lub jej nie przyjęły. Tych odkładów robiłem, no może nie jakiejś ogromnej ilości, nie wiem, z dwadzieścia parę w życiu. A w ulikach zawsze mi połowa przynajmniej nie wraca z lotów godowych. Albo w uliku się coś stanie, zrabują mi, zabiją, no nie wiem, mam pecha coś do tych ulików. Średnio wolałbym już w samych odkładach te matki unasieniać, ale też tyle odkładów. No wiadomo, odkład to już jest rodzinka, ją e, rozwijamy, żeby była po prostu jak najsilniejsza, a ulik, no tam jest matka zapasowa, no w tej chwili w piątce nie ma matki. Tam e, tydzień temu już nie widziałem, ale myślałem, że chcą się roić, ale jaczek nie widziałem, matki też nie widziałem. No a teraz już było widać, że larw praktycznie nie ma, parę takich mateczników ratunkowych. E, więc e, no rójka raczej nie poszła, bo jest dużo pszczoły, no i gdy poszła rójka, to by nie ciągnęły mateczników ratunkowych. E, chyba że zerwałem rojowe, a poszła, no nie wiem, ale sądzę, że no widać po pszczole, że tam się wręcz nie mieści, jak robiłem przegląd. E, z każdej ramki strząsałem te pszczoły, żeby chociaż dojrzeć te mateczniki, bo jest tyle, więc sądzę, że nie poszła rójka, ale wiadomo, stuprocentowej pewności nie mam. Bynajmniej nie ma tam e, matki e, i będę w następnym tygodniu e, no zastanawiam się, kurczę, czy nie kupić po prostu nieunasienionych, czy poczekać, aż się unasienią lub jedną z ulika tam dać. Tylko co, ja mam bakwasty, a tam jest, kurczę, ul piętnastoramkowy plus nadstawka, powiedzmy dwie, dwa korpusy. Yy, troszkę ponad dwa korpusy. Tam jest dwadzieścia dwie, trzy ramki wielkopolskiej. To jest za mało na bakfasta, więc nie chciałbym tam matki bakfastowej wkładać tutaj.
Pomyślimy. Coś, coś wymyślę. No i jeżeli chodzi o ten ul, to tutaj widziałem matkę młodą, rojową. Jeszcze nie składa jajeczek, ale na ramce ją akurat miałem szczęście dojrzeć. Nie opalitkuję, no bo jednak opalitek lepiej przykleić, jak już matka składa jajka. Więc, yy, więc ją po prostu tylko tyle, że ją zobaczyłem i nic, nic jej nie robiłem. Zresztą sporo tutaj jest roboty przy tym miodobraniu. Wczoraj zacząłem, dzisiaj yy, robię i nie wiem, czy skończę. No bo ja robię jeszcze miodobranie i przegląd całych gniazd. Z tych nadstawek też tam jest sporo tego skrystalizowanego. Ja to po wywirowaniu zraszam wodą. No, dużo roboty takiej oprócz samego wyciągania plastrów. Dobra, bo się rozgadałem. Także cześć, trzymajcie się, hej.